Siemanko, siemanko, siemanko. Zacznijmy troszeczkę inaczej, a mianowicie podsumuję troszeczkę akcję zawodowi handlarze w wydaniu HotWheels, a mianowicie zaczęliśmy od tego, że troszeczkę mainów wrzuciłem do obrotu, troszeczkę mainów sprzedało się właśnie poprzez mój Vinted, freakowy Vinted. Następnie zagłosowaliście na Instagramie, że podskoczę do hurtowni, gdzie kupię 2022, jeżeli chodzi o rocznik mainików. One również trafiły do obrotu. Następnie w głosowaniu wyszło tak, że robimy wyprze i schodzimy z ceny niezależnie od tego, czy temat idzie pod wodą, czy nie. Tak więc tych mainików się dosyć fajnie wyprzedało i przekroczyliśmy tym samym budżet ponad chyba 220 zł. Mamy na chwilę obecną sobotę. Ja jeszcze dzisiaj będę szykował paczki, żeby jeszcze co niektóre modele powychodziły, tak więc sądzę, że w środku tygodnia będziemy już sobie obierali jakiś tor działania pod tytułem, czy zostajemy w świecie HotWheels, w świecie Mattela, czy na przykład kierujemy się na innego producenta, tak jak na przykład Mini GT i seria Kaido House, która mi się osobiście bardzo podoba. Tak więc tyle tytułem wstępu. Wjeżdża intro. No, niestety.
Nie kupisz.
Ale wysypało. Chyba Sinsay na chwilę obecną najlepiej stoi z dostawami. Piękny on jest. Dźwignąłbym STH, to bym się cieszył jak dziecko. Jedno z ładniejszych STH jak na razie.
To jest tylko...
A teraz jesteśmy w Gorzowie. Jest mistyczna przesyłka. Pokażę wam tylko nogi. Tak jest, tutaj jest tajemniczy pan Paweł, który dostarczył mi kolejne rzeczy, które będą dla was. Ale to będziemy sobie oglądali na końcu. Pan Paweł pozdrowi.
Pozdrawiam serdecznie.
Widzicie, pan Paweł jednak istnieje, to nie jest mój chory wymysł, tak więc lecimy dalej. Uuu, ale wysyp. Dużo, dużo, dużo. Zaraz zobaczymy, czy coś. Ale bym się jarał jak dziecko na suchary. Jak szczerbaty na suchary. Przeleciałem tak wstępnie i powiem wam, że standardowo, ale z takich fajniejszych modeli, które ewentualnie gdzieś tam zainteresowały moje oko, no to mamy karmę. Ładna jest ta karma. No i RX8, ale RX8 już mamy, więc wszystko wraca na stojaczek.
Tu, tu, tu. Czyli co dalej nic nie przyszło? Nic a nic? Mega dziwne. Mega, ale to mega dziwne. No dobra, no niby jest ta inwentaryzacja na horyzoncie. Albo jest to naprawdę srogo, srogo <laughs> rozpracowywane przez bąbelki. A jednak się coś trafiło. O proszę. Oto ci niespodzianka. Dobra, z pierwszego kartonika, co fajnie zasługuje na uwagę, no to jest Alfa, Tacoma, Ford Explorer i ten Lightning w szarym macie, ale powiem wam, że na przykład ciekawy jest dla mnie ten Fordzik, który jest, powiem wam, że mega, ale to mega dobrze wykonany. Fajne kółko, fajne kaleczki, blaszka jest nawet. I powiem wam, że pomimo tego, że to jest totalnie nie mój styl, no to model sam w sobie jest mega. No i dodatkowo wiadomo, mamy jeszcze złotego Mietka, który jest już u mnie w kolekcji. I mamy tutaj CLA, który jest kotem. No a drugi mamy Case'ik E. I już zaglądamy. Pierwszego piętra, co fajniejsze, no to mamy tego Chargera, który ogólnie ma mega fajną kalkę. Tak się teraz zdążyłem przyjrzeć. Powiem wam, że mega to wygląda. No i wiadomo, mamy Kita. Mamy Miurę. Miura jest dla mnie przekotem. Wspaniała. Tak więc jedziemy z piętrem numer 2. No z piętra numer 2 to co tam ciekawsze, no to wiadomo, mamy tutaj Bronco. Ale to co akurat ja wyciągnąłem. Ale chyba zabiorę tylko Range'a, który jest dla mnie przekotem, i Mustanga. Honda Civic zostawię. To są akurat modele, o które prosił mnie jeden z widzów. Tak więc, jak widzicie, tym razem bez żadnego STH. No, tu dostawa była, ale już dawno przemielona.
No, widzicie, nawet jeden już sam odjechał. Teoretycznie ma być dostawa w poniedziałek, więc zrobimy comeback w poniedziałek. Dobre. Oj, dobre, dobre. No i eleganckie kapcioszki. No i Bobo wita. I Bobo żegna. I takim oto sposobem przechodzimy do podsumowania, a to, co ja mam dla Was na szybko, jako info, możliwe, że w dniu wczorajszym umknął Wam całkiem fajny film, do którego Was właśnie w tym momencie odsyłam i warto go zobaczyć, bo to, co będziemy oglądali dzisiaj w podsumowaniu, to jest coś, co może trafić w Wasze oto rączki. Tak więc, aby nie przedłużać, przejdźmy od razu do podsumowania. Tak więc przechodzimy od razu do podsumowania i powiem Wam, że wydaje mi się, że będzie dosyć wysoko. Zacznijmy od tego, co dostałem w ostatniej paczuszce od kolegi Pawła. Bardzo lubię Gotta Go. Świetny. Mam już niebieski, mam już złoty, czyli chyba fioletowy. Tak więc wiem, że to już jest na pewno trzeci. Mamy tutaj 2023 rok. Pomimo tego, że to jest kosmos, uwielbiam jego wariant humorystyczny i mam już trzeciego w kolekcji. Rzecz, którą trafiłem dzisiaj, będę troszeczkę tak chaotycznie ze względu na to, że będę Wam starał się tak troszeczkę jakby potęgować te emocje. Dzisiaj w Pepco, jak już widzieliście, dwa razy Super Chase Matchboxa. Mamy tutaj Audi R8. Powiem Wam, że jest mega przyjemny, ale jego wykonanie jest jak najbardziej na wysokim poziomie. Bardzo ładny. Nie dziwię się, że wielu na niego poluje. Kaleczki bardzo fajnie wykonane. Bardzo kompletny jest ten model. Jedyne, co ewentualnie mi średnio siedzi, to jest to kółko. Takie nijakie, jeżeli chodzi o ten model, ale jeżeli miałbym go ocenić, no to jak najbardziej 8,5 dla Chase'ika. Tutaj nie dałem ocenki, tutaj jest bezapelacyjnie 9 za wariant humorystyczny. Zrobimy troszeczkę miejsca i następnie wjeżdża, wjeżdża, wjeżdża. Zacznijmy od jednej z nagród.
Ale to już powiedziałem Wam, musicie zajrzeć na film, jeżeli chcecie wiedzieć więcej. Mamy tutaj premiumkę z serii Mario Bros. I mamy tutaj Plumber Van, czyli wóz hydraulików. Świetny, jeżeli ktoś uwielbia bajki, ja lubię bajki jak najbardziej. Z dzieciakami nieraz oglądałem, zresztą też oglądam. Jako taki fan, jeżeli chodzi o kwestie związane z bajkami, z grami i tak dalej. Dla mnie super. Ja bardzo lubię serię Mario. Osobiście też tłuczę na Nintendo. Tak więc Mario dla mnie z racji sentymentu 7,5. Następnie wjeżdża... A, zapomniałem jeszcze, że tutaj mamy takiego matchboxika Koenigsegga Gemere. Bardzo, ale to bardzo dobry model. Zobaczcie, mam nadzieję, że Panie Andrzeju. O, pan Andrzej tutaj troszeczkę nam... O, już rozgibotałem go. Jest bardzo ładny napis Koenigsegg na tylnej klapie. Moje ulubione kółeczko. Świetny czarny mat. Model jak najbardziej udany. Już raz go oceniałem, bo już z tego co się zorientowałem jest w mojej kolekcji, tak więc nie będę tej oceny powielał. Zwłaszcza, że mogę się mylić dzisiaj. Tak więc tutaj mamy kolejnego i wchodzimy już na troszeczkę wyższy level. To już żeśmy mieli, bo to jest jeden z konkursowiczów. Dla przypomnienia go tylko pokażę. Chociaż mogę Wam go jeszcze raz ograć, ponieważ z córcią zrobiliśmy to w lekkim chaosie. Poczekajcie, chwycę lampę. O, będzie lepiej widać kwestie związane z silnikiem, kwestie związane z wnętrzem. Blaszka, bardzo fajny, bardzo fajny old school, bardzo fajny model. No i teraz mamy również przypomnienie Fordzik GT40 z silnikiem umiejscowionym z tyłu. No i mamy Gelendę dla przypomnienia również. Bardzo, ale to bardzo fajny model. Mi osobiście on bardzo siedzi. Świetne wykonanie. Bardzo ładne detale.
No i to, do czego obecnie zmierzamy. A, jeszcze Wam pokażę, że udało się w końcu. Jest i mój Mystery Machine. Bardzo, ale to bardzo się jaram. Wyczekiwałem, szukałem, udało się upolować panu Pawłowi i pan Paweł zasilił moją kolekcję Mystery Machine z serii Scooby-Doo. Świetny, bardzo mi się podoba i będzie miał swoje zaszczytne miejsce na ścianie. No i teraz przechodzimy do konkursowiczów i mamy tutaj Team Transport i mamy Toyotkę na prześlicznej w sumie lawecie. Nie będę tego czytał, bo zrobię z siebie pośmiewisko, dlatego powiem tylko, że to jest Toyotka, ale jest śliczna. Wykonanie lawety petarda. Tutaj już wyłączę lampę. Zobaczcie. Mega. Mega, mega, mega. Uważam, że ten zestaw jest jak najbardziej 9,5. Czaderski. Aż się prosi o to, żeby zapakować coś jeszcze na górę i postawić na półeczce, bądź nie odpakowywać i zasilić swoją ścienną kolekcję. No jest czaderski, jest śliczny, naprawdę. Po przekroczeniu bariery 2222 subskrybentów trafi ona do któregoś z Was. Następnie mamy wspaniałe Bugatti Veyron. Mega jest wykonany. W kolorystyce idealnie pasującej. Świetne koło, świetne detale. Tutaj może się odrobinkę wspomożemy jednak lampą. No mega. Detale petarda. Uważam, że jak na premiumkę, którą szło wyrwać u nas, sądzę, że za jakieś 4 dyszki, jest kot. Naprawdę. Dla mnie 9,5 dla takiego prześlicznego Bugatti. I to również będzie któregoś z Was. No i na deserek creme de la creme. Prześliczne Audi S4 Quattro z flat flyerem.
Świetnie wykonana ciężarówka do transportu. Prześliczne Audi. Tutaj naprawdę aż mega korci, żeby to odpakować, wyciągnąć i pojarać się tym Audi w pełni. Trochę tutaj Was lampką, no może już spróbujemy bez lampki, może będzie nawet lepiej. Zobaczcie, no mega to siedzi. Śliczna jest. Śliczna jest w tym zestawie. Powiem Wam, że 9,5. Cud, miód, malinka. Tak więc to jest również coś, co trafi do jednego z Was. Tak więc widzicie, poziom robi się naprawdę, naprawdę wysoki, ale żebyście mieli tą świadomość, będziemy szli tylko i wyłącznie w górę. Nie jest to ani pierwszy, ani ostatni gruby pomysł spod ramienia pana Pawła. Tak więc powiem Wam, że pan Paweł zapoczątkował projekt lawety. Z czego słyną Polacy? Z tego, że szarpiemy naprawdę grube rzeczy do nas, do kraju i następnie dzielimy się tym z rodakami. Tak więc plan pana Pawła jest również taki sam. Będziemy szarpali do Polski całkiem, ale to całkiem grube tematy i będziemy się dzielili nim razem z Wami. Jedyne co, kochani, musicie zrobić, to tak jak jest powiedziane w tym wideo. Budujemy społeczność, budujemy zasięgi. Jeżeli będziecie mnie wspierać, im szybciej osiągniemy pułap 2222 subskrybentów, zrobimy naprawdę, ale to naprawdę tłuste konkursiwo i będą do zgarnięcia premki, będą do zgarnięcia team transporty, mainy. Jeżeli cokolwiek fajnego dojdzie, ja oczywiście dorzucę. Mam już wydrukowane stojaczki, które również będą trafiały do Was skromnie, bo skromnie, ale dla kogoś, kto nie ma jak powiesić swojego modelu, a wielokrotnie w rozmowach z Wami mówicie mi, że nie macie ściany do powieszenia, tak więc ja Wam te stojaczki będę dorzucał do nagród, żebyście sobie mogli swoje ukochane modele postawić na półce. Wpadajcie na Instagram, tam się też będziecie dowiadywali, prócz fajnych zdjęć, które będę się starał dla Was robić z modeli, które posiadam. Dodatkowo będę Wam wrzucał informacje o tym, co się dzieje, między innymi o jakichś dostawach czy jakichś promocjach. Tak więc nie przedłużając, dzięki Wam za dzisiaj. Wielu z Was ogląda, a nie subskrybuje, a zobaczcie, że jednak warto. Tak więc zachęcam do zrobienia tego. No cóż, niech spłyną dostawy, niech każdy z nas znajdzie swojego STH. Dzięki Wam za dzisiaj. Nara!